Zepchnąłem go! Zepchnąłem go szybko! Podnieś jego łóżko, rozwalaj go! Rozwalaj go. Nice! Jest!
Wygraliśmy! Oprócz żółty, żółty jeszcze!
To jest...
Daj fireballa teraz. Nie, nie ma, niemożliwe, że to przeżyje. Pięknie!
Jest! Pou! Witajcie na moim kanale, z tej strony oczywiście FranQ, ale w dzisiejszym filmie zrobimy sobie challenge, ale tym razem w grze Minecraft, a mianowicie nigdy nie nagrywałem jeszcze challenge'u w grze Minecraft, szczególnie yy, z żadnej jeszcze gry, ale mianowicie w tym odcinku zrobimy sobie challenge z gry yy, Bed Wars, czyli dokładnie yy, taki tryb Bed Wars w Minecrafcie, czyli na takim serwerze, yy, Hypixel oczywiście dużo zna, i w tym challenge'u chodzi o to, że nie możemy w ogóle obudow- obudowywać łóżka. Czyli, że po prostu łóżko musi stać normalne, bez żadnego, bez żadnego budowania i po prostu tak przez całą grę musi być, więc yy, mam nadzieję, że film wam się spodoba, że tak dacie taką łapeczkę w górę, jeżeli po tym filmie to będzie tak sześćdziesiąt lajków, to nagrywamy niebawem kolejny oczywiście yy, filmik, na przykład z yy, tej serii, na przykład tym razem, ale że po prostu yy, bez łóżka na przykład. Oczywiście z nami w tym filmie wystąpił oczywiście Adam Polak, naprawdę bardzo pozdrawiam, dziękuję ci mega yy, za to, że po prostu wystąpiłeś na tym filmie, więc błagam, możecie być na ten kanał i strzelić mu suba i powiedzieć pozdro od FranQ. O, i jak oczywiście napiszecie hashtag Adam Polak ProPlayer, to przypnę wam oczywiście serduszko. I oczywiście tu macie ostatnią liczbę subskrybujcie, tutaj zaś strzelaj suba, tu masz czerwony przycisk na moim paluchu, dla ciebie pod tysiące, więc naprawdę zasubskrybujcie. Tutaj jest, e, oczywiście tam na dole. I oczywiście e, dziękuję mega i to mega za fanarty temu e, Ad, e, Adameku mega dziękuję oczywiście X Radkowi za te, za te fanarty. Jeżeli ty byście z fanarty, zapraszam was na mój serwer Discord, FranQ Team na Protamar, tam się mega dużo dzieje, yy, więc wbijajcie, tam będziecie ze mną porozmawiać, link macie w opisie oczywiście do Discorda. Zapraszam was na mojego Instagrama, który też się powinien wyświetlić, a ja nie będę was zanudzał. Lecimy z filmikiem. A więc dobra widzowie, a my tutaj już właśnie odlecimy, no i ze mną oczywiście Adam Polak, przywitaj się.
Siemaneczko widzowie, jak tam życie?
No, jeszcze naprawdę nigdy nie nagrywałem odcinka z Adamem Polakiem, ale po prostu postanowiłem w końcu się z nim jakby tutaj z nim nagrywać te filmy, bo on mega jest pro playerem w Bedwarsy, a więc w tym challenge'u chodzi, chodzi, chodzi o to, że nie może...
Na... Kurde, muszę wyłączyć to jumpa.
No spoko, że w tym filmie chodzi o to, że nie możemy w ogóle obudowywać łóżko, ono musi być takie, takie, tak, ono musi być tak cały czas. I po prostu musimy ten challenge wygrać, więc mam nadzieję, że to docenicie. Dobra, yy, Yy, na razie tu patrzymy, czy ktoś tutaj, czy ktoś tutaj nas chce podjechać. Na razie.
Zostawcie, zostawcie sześćdziesiąt łapeczek w górę.
No, sześćdziesiąt lajków to robimy jeszcze gorszy hardcore. Na przykład yy, bed wars.
Dobra, słuchajcie, jeżeli zostawicie sześćdziesiąt łapeczek w górę, to będzie kolejny film ze mną, więc zostawiajcie.
No, zostawiajcie, zostawiajcie lajki, naprawdę nie pożałujecie tego, dobra. Yy, yy, najpierw, najpierw sobie kupmy jakiś pancerz, bo będzie to w sumie najbardziej chyba potrzebne, z tego co mi się wydaje.
Dobra. Kurde. Ja bym się dobudował na diaksy, chociaż tam będzie klepa z ludźmi, więc to jest na razie...
No.
Ja bym sobie kupił najpierw zbrojki jakieś fajne.
Mhm. No więc... A może kolejny challenge nagramy kiedyś Bed Wars, że gramy bez łóżka. <laughs> To byłoby śmieszne.
No bez łóżka challenge to by było...
Jeszcze gorsze, ale dobra, no jeżeli to dowiecie, to po prostu tak będzie, no.
I to mi się podoba na razie.
Co? A jednak nas jakoś... Co? Co tu robi? Dobra, tu head. E, chodźmy rozwalić, dawaj.
Co on tutaj robi?
Dawaj, rozwalamy go.
Ja go, ja go walę na łeb, ja go walę na łeb. O kurde.
Leży!
Dobrze, pog.
Dobra, nie mamy łóżka już, więc jest to bardziej już...
Dobra, czyli to będzie takie, czyli to jest tak bez łóżka challenge, no widzowie, to...
No, teraz bez łóżka challenge, dobra. Yy, kupujmy jakieś wełny, żeby najpierw się obudować bazą, stary, bo inaczej to nie zrobimy.
Ja, ja mam troszeczkę wełny, ale to nie wiem, czy to wystarczy.
To obuduj ścianę, dawaj, zbuduj taką wielką ścianę i żeby to nie dostał się. I tak po prostu go rozwalimy. No nie mamy łóżka, więc taka lekka lipa. Jak on tu będzie, to na niego wskoczę i ci pomogę. Yy, Jezu, no, taktycznie nas porobię, no przecież wiecie, no to już jest trudne, bo oni mają łóżko, a my nie mamy łóżka, więc taka, taka trudna.
Co jest szary, kurde, wykopałeś na siebie wyrok śmierci.
Szybko, buduj to, buduj to. On nie może to już budować, taka lipa lekka. Kurde, yy, on stąd wyjdzie. Czekajcie, przyda mi się tu jeszcze jakaś, yy, jakieś leczenie.
Szybko, muszę, muszę skoczyć pod jaksy, szybciutko.
Skocz. Tylko żeby tu szary się nie dostał, czekajcie. Yy, dobra, yy, ja sobie kupię...
Kurde, goni mnie, goni mnie.
To już ci pomagam. Czekaj.
Szybko, uciekaj, uciekaj do bazy, do bazy, do bazy, do bazy.
Uciekamy do bazy. Dobra, tak, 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 tak. Uciekamy. Yy, dobra, przyda się to jeszcze nam jakiś...
Kurde, ja muszę wait, wait, czekaj. Cyk! I mamy farta.
Nice! Tam się nie da, tam się nie da. Ale tam się da się jednak. Aha, dobra, masz dwieście I Q. Yy, dobra.
Ej, tu jest, jest! Szary to jest! Dobra, mamy, mamy lepsze mieczyki.
Nice! Pok, yy, pok, naprawdę. Na razie nam dobrze idzie póki co. Mamy, do, mamy, jesteśmy dobrze uzbrojeni. Także może się nam to uda, ale...
Kurde, dobra, dobry tra, dobry strzał.
Kurczę! Dobry, dobry zawodnik. Dobra, spróbuję...
Fuck, nie, nie będę się z nim klepał na moście, nie na moście, nie na moście, nie na moście.
Nie.
Stary, na moście.
Jezu, żyję, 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 żyję. Dobra, ulga. Na szczęście żyję.
Jak go zabijemy, to ja od razu idę do pod jaksy. Tylko musimy go zabić najpierw.
No. Tak, tak, tak. On się boi!
No chodź, no chodź.
Ucieka! On ucieka. Czekaj, on się nas boi. A nie, jednak się nas nie boi, jaki tuchet.
Już.
No chodź tutaj, chodź tutaj do nas.
Patrz, zgubił to chyba, co?
Co, boisz się nas? Ale tchórz. Chodź.
Boisz się nas?
No boisz się?
Co, boisz się nas?
No dawaj, uciekaj. No co, no co? Chodź. Ona tylko będzie tak stała i będziemy wiedzieć.
Chwila.
I ona tak...
Machaj mu tam dalej, machaj mu tam dalej, że niby go, że niby go ten.
Ucieka! Uciekł, uciekł. Jaki tu... Jezus.
O kurde!
Nice!
O, mówiłem?
Uciekaj. Żyjesz, pok. Ja, my razem uda nam się go jakoś załatwić na farcie. Yy, kurczę, on tu będzie chciał teraz tu wybiec. Yy, lepiej chodźmy razem po tej diaks, stary. No jednak gorsze jest to, że on nas nie może w, w, w końcu w kółko zabić. No jest taka... Taka... O nie!
Tak, ale musi raczej... O kurde.
Uciekamy.
No co? O kurde, pomóż!
O nie! Już wracam. Nie może...
Dobra, porobiłem go.
Nice! Spok, pokers, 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 naprawdę. Ych. Dobra, y...
Jak ty tutaj przechodziłeś pod górą, to ja zbudowałem nam drugi most.
O nie! Ucieka! Ja uciekam od niego. Ja uciekam ewidentnie od niego. Żeby nas tylko nie... Żeby... I tak on teraz mnie tak spycha. Uciekam do...
No właśnie, ja się boję tego, że on nas może spychnąć.
No też to, to jest się najgorsze, ale dobra. On wiedź, idzie do nas! Biegnie! Biegnie! On, on, on wyjdzie tyłem!
Nie ma ze mną, nie ma ze mną szans.
On tu wyjdzie! On tu wyjdzie! On tu wyjdzie! On tu wyjdzie! Z, ty, z tyłu wyjdzie! On tu wyjdzie! On tu wyjdzie.
No jasne, że z tyłu wyjdzie, bo z przodu nie ma, nie ma szans, że z przodu wyjdzie.
No.
Dobra, wychodzę do niego. Gdzie on jest?
Też. Raz się żyje, podjeżdżamy. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ty, jeżeli go, te, jeżeli go, jeżeli on u nas jest, to ja bym mu łóżko rozwalił.
Ty! Uciekamy, dawaj, dawaj pod niego! Uciekaj, uciekamy! Zepcha mnie!
Daj, podjeżdżamy go.
Zepcha mnie! Uciekamy, on jest za nami! Spadł!
Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Zepchnąłem go! Zepchnąłem go! Zepchnąłem go szybko! Podjeżdżaj go, łóżko, rozwalaj go! Rozwalaj go! Nice!
Na na
Jest!
Nie! Wygraliśmy! Oprócz żółty, żółty jeszcze!
Ty stary, my to robimy! Nie, dobra, to my mamy dobre combo, ewidentnie na ten, ten challenge.
E, piszcie w komentarzu, piszcie w komentarzach, e, e, piszcie w komentarzach, ej, co, co my mieliśmy przed odcinkiem? E, a, dobra, hashtag,
I to jest jakby to nasza pierwsza próba w ogóle.
hashtag, e, ha, hashtag Adam Pro Player.
I, i przypniemy wam serduszko.
Pytanie.
Yy, żółci, chyba tam mi się wydaje, że są gdzieś tam, ale nie jestem pewien. Dobra, pójdźmy do bazy szarego, dobra? Żeby nie pomyśleli, żeby, że to... Idzie! Podjeżdża na żółty! Żółty podjeżdża! Zgin! Zabiłem go! Zabiłem go! Adam, zabiłem żółtego. Adam, zabiłem żółtego.
Dobra, bo ja miałem laga. O kurde, ja miałem laga.
Yy, Adam, wiesz, że był teraz tutaj...
Ej, skąd jest tutaj?
Adam, wiesz, że to był żółty? I go zabiłem?
O kurde. Ej, a gdzie, gdzie ten, gdzie, gdzie, gdzie tu?
Yy, stamtąd polas, yy, stamtąd polas, stamtąd poszedł, stamtąd poszedł. Stamtąd, stamtąd poszedł.
Nam się jeszcze golemy, przydają nam się jeszcze golemy.
No. No tak, golemy trzeba zrobić. Ja, ja zrobię golemy, dobra? Jakby co, masz golemy.
Dobra, no to ja ci oddam całe żelazo, jakie mam, pyk, dużo ich jest.
Jajko. To są golemy.
O kurde!
Zespiłem nam bydlaka. Będzie tutaj nas...
Kurde, mogliśmy zachować.
Jest tu ziomek!
Chociaż dobrze, dobrze, że zrespiłeś, dobrze. Nie!
Ja tylko zostałem. Dobra, Adam.
Ile, co masz? Masz M E jakieś?
Dwa diamenty i dużo staków mam żelaza. Dobra, wiesz co? Jedynie co mi przychodzi, stary, do głowy, to rozwalenie im łóżka. Nic innego.
Dobra, to musisz dać ci kup golemy, żeby po prostu do nich polecieć i im tam postawić.
Mhm. Dobra, oni pewnie wyjdą stamtąd. Ja najlepiej, ja tam lecę po prostu tam. I mam fireball, także spróbuję ich jakoś zepchnąć. Najgorsze to, że jestem teraz tylko sam. Idzie tam.
Dobra, trudno.
Dobra, raz się żyje, Adam, raz się żyje.
Tak, ale ty, jakbym ja tu jeszcze był, to może byśmy we dwóch to zrobili, ale teraz jest trudno.
Trudno, ale no mo- spróbuję, może mi się uda.
Stary, będziesz miał mega długą przeprawę, bo oni są na drugim końcu świata. Po prostu zbudowałeś. Fireball!
Żyję!
Ale owca! Jedź koksa!
Teraz fireballa chcę rzucić, czekaj. Czekaj, niech on tutaj leci. No, chodź tutaj.
Rzuć! Rzuć!
Czekaj. Zaraz, zaraz, jak on tu przybiegnie, dobra? Ale to była ulga. Żeby tamten tylko tu nie przyszedł.
Leci do ciebie.
Mhm.
Na most. Pięknie, pięknie! Kurde, jeszcze raz! Pięknie, popatrz.
Padaj! Z łuku go trafię.
Łuk ma! Łuk! Łuku! Łuku, łuku, łuku. Daj fireballa teraz. Nie, nie ma, niemożliwe, że to przeżyje. Pięknie!
Jest! Tak. Żeby teraz tylko on tutaj, teraz ja, ja tutaj lecę. Stary, na kozaka.
Masz, no to masz problem. Plecy robi ci.
Chyba spadł.
Fireball golem! Fireball golem! Wszystko, wszystko, stary, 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 stary.
Leży! Nie! Kurczę! Przegraliśmy, ale gra była mega dobra.
No, mega była gra.
No co, to chyba widzimy się jeszcze w kolejnej giereczce tego challenge'u.
Dobra.
A więc widzimy się w kolejnym odcinku, a w sumie kolejnej gierce, ja mówię, ble, ble, tak T B H.
Kurde, ile...
To widzimy się w kolejnej A więc wrócimy z kolejną giereczką, no i spróbujemy to powtórzyć, ale nie wiem, czy to się uda mega powtórzyć to, to co zrobiliśmy teraz wcześniej, bo ta gra była...
Nie, teraz spróbujemy wygrać. Teraz spróbujemy wygrać i tutaj...
Dobra, y, y, okej, póki co mamy łóżko jeszcze, to nie jest tak źle, musimy je, musimy je, stary, ochronić. Więc ty pilnuj łóżka, bo nie możemy go obudowywać, pamiętajcie, nie możemy łóżka obudowywać.
No to jeszcze damy radę.
Szybko biegnij, biegnij, pomóż, pomóż mi.
A co ja mogę zrobić? Dobra, wiem, co mogę zrobić.
Dobra, dobra, y, ja ci też tu pomogę, osuniemy też ciebie. On się już boi, on się, on uciekł, zwiał.
A jak, a jak obudowywujemy obok łóżka, a nie, a nie łóżko, to się liczy?
Y, nie, bo to też będzie ochronione. Po prostu nie, nie budujemy nic, po prostu obok łóżka.
Aha. Dobra.
Co?
Uuu! Nie wiem, co to było.
Ale... Ale póki co możemy się jeszcze respić, tak?
Zabiłem tego typka, ale kolejny leci, więc jest tak we dwójkę to...
No. Na, na szczęście możesz się jeszcze respić.
No, znaczy we dwóch to możemy sobie poradzić z nimi tylko we dwóch, bo jeden, bo jednego porobiłem.
No.
To jest...
Właśnie, widzowie. Ojej, ojej, ojej.
Mają, mają tylko wełnę pobudowane to łóżko. Ty, mogę im to zniszczyć.
Nice. Spoko, byku. To robimy, to dawaj. Ja, ja kupuję, ja kupuję żelazny miecz i ci pomagam. Na kozaka ci to robię. Ja ci tu pomagam. Ej, okej, parkour. Na propsie. Ja, jej, łóżko. O, tutaj idzie. Ściana.
Wiesz co, my jesteśmy szarzy, dobra.
Nie, no zginąłem!
Propsy.
Nie, no tak, co miałem mało, jak widzicie, od spadnięcia już troszeczkę trafiłem, ale y, udało mi się tam do ich dobudować. Spróbuję mi to łóżko stary zniszczyć, bo...
Chronię. Chroń to! Chroń to z całych sił! Z całych sił!
Po nas! No, mówiłem, nie udało się. <laughs> Widzicie, nie, no niestety, akcja się nie udała.
No nie udało się chronić tego łóżka. Ja zaraz do niego lecę, ja
Dobra, teraz akcja to jest się chronienie, bo nas rozwalą. Idzie, podjeżdża nas, podjeżdża nas, podjeżdża nas ziomek.
Nie. Oczywiście to się nigdy nie wytnie. Ej, dobra, FranQ, za mną stój, bo ja jestem tutaj lepiej wyposażony.
Nie! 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 Eee!
Pomóż!
Jest!
Dobra. U, u, u.
Zaraz chwilkę. Oj, podjeżdża nas, nie! Spokojnie, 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 spokojnie. Zgi zginąłem, a ty?
Ja też.
Dobra, yy, to widzimy się w kolejnej giereczce. Yy, a więc dobra widzowie, to już jest ogólnie ostatnia giereczka yy, z Adamem Polakiem, bo już zbyt nie mamy czasu już dalej nagrywać, ale spróbujmy jeszcze tą gierkę z, yy, dla was zrobić, także no.
Tak. No bo też bym chciał zrobić, a u tutaj jest jakiś zbustowany piecyk, bo...
No właśnie widzę. Żółty, żółty sobie spadł, on chce się nas dobudować, mamy żółtego, chce się nas dobudować, tylko teraz spadł.
Dobra, to ja rzucam materiały za siebie i te i spróbuję, i spróbuję.
Hmm? Spoko, ja sobie kupię mieczek jakiś.
Jeszcze żyje typek.
Nie! Kurczę! O nie! Po mnie jest.
O nie!
Po mnie jest! Nie, bo ja, ja, bo ja chciałem za późno.
Ja jeszcze żyję. Gdzie typek?
Kurczę.
Kurde, ja też. No sorki.
Dobra. Yy, dobra, więc sobie doszłoby na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dziękuję Adamowi Polakowi za to, że się zgłosił na tym filmie. Yy,
Nie ma problemu. Y, i, pamiętajcie, sześćdziesiąt lajków, kolejny odcinek ze mną, piszcie hashtag y, y, Adam Pro Player, no i my już się żegnamy.
tak. Zostaw, zostaw. No tak. Zostawcie suba na kanale Adama Polaka, zbijcie mu tam coś, bo mu bardzo miło. Napiszcie pozdro od FranQ, to wam przypnie serduszko. A ja się z wami żegnał.
Tak.
No i cześć!
Cześć!